Ponownie. Przepraszam, bo przypadkowo wyłączyłem nagrywanie. O nie, no to źle. O kurde. Wiecie, o co chodzi? O shit, tu jest jedno jajko. Ja. Dobra. Uważaj tak, na górę. Szczyt osiągnięty. O! Dobra, jesteśmy. Zobaczcie, jak to jajco wygląda. Wiecie, jak mnie ręka bolała po tym malowaniu? Boże, co mi się ostatnio tak myli? Tam będzie troszeczkę dalej. Tam dom nowy. Ale nie widać przez ten wielki kontener. Tamten tutaj kontener. I nie wiem, czy tylko go widać, bo jest przypał, bo ja sobie zrobiłem w takim miejscu domek, w takim fajnym i takie widoki były. Kiedyś jakieś tam było. No i co?